Drugie pytanie, co się stało, że ono zyskało rangę polityczną? Trzecie pytanie, co się stało? Konferencja jest taką prowokacją intelektualną dla mieszkańców Lublina. Chodzi nam głównie o określenie pozycji politycznej, kulturowej i ekonomicznej, jaką Lublin zawierał w samych początkach swojego istnienia. Zaczynamy oczywiście archeologicznie od wczesnego średniowiecza. To jest najtrudniejszy moment naszej konferencji, ale później będziemy mówili o tej wczesnej historii miasta, gdzie rzeczywiście klarowało się, klarowała się jasna pozycja tego miasta i zaczynała się jego wielka kariera, która doprowadziła nas do momentu, w którym znaleźliśmy się w tej chwili, czyli jest, jesteśmy świetnym, rozpoznawalnym ośrodkiem naukowym, kulturowym, w ogóle cudnym miastem w tej części Europy.
To jest oczywiste. Te siedemset lat zobowiązuje do tego, by mówić o naszym dziedzictwie, o wielkości, właśnie o dumie z osiągnięć z tej naszej małej ojczyzny, ale to, co chyba dzisiaj powinno wybrzmieć bardzo mocno, jeśli staramy się mówić o Lublinie jako centrum politycznym, administracyjnym, naukowym, to pamiętajmy, że to już było, że w naszej przeszłości Lublin taką rolę właśnie odgrywał i pan profesor Kokowski, który, można powiedzieć, koordynuje dzisiejszą konferencję, a będzie ich siedem w ciągu roku, ma pokazać nam Lublin średniowieczny, Lublin, który już wówczas odgrywał istotną rolę w tej części Polski i był miastem fascynującym, chociażby z racji tych dokonań w tamtym okresie czasu i naukowych, i politycznych, i tak dalej.